Hej, witam Cię serdecznie na podsumowaniu czwartkowej sesji, czyli przedostatnia sesja w tym tygodniu. Zobaczymy, czy po tej wczorajszej euforii na rynku cokolwiek zostało, co tam ciekawego na tym naszym polskim parkiecie, jak tam świat i zobaczymy rynek krypto. Jak to Cię interesuje, zapraszam do pozostania ze mną. Wrzuć łapę w górę i komentarz, a dla wszystkich nowych widzów, których tematyka zainteresuje, zapraszam do subskrypcji dzwoneczka. Przypominam, że dzisiaj czwartek, czyli na karcie społeczność, również masz ją podlinkowaną w opisie, ruszyło głosowanie, jakie spółki dwie zagraniczne ujrzymy w przeglądzie spółek w najbliższy weekend. Tesla na razie na prowadzeniu i to znacznym, wiemy, że tam był speed, czyli coś ciekawego może się dziać. Apple również drugie miejsce, Air France, Deutsche Bank i PNB. Zobaczymy, również sektor bankowy wrzuciłem. Jeżeli chodzi o głosowanie, czy zastąpimy banki, na razie banki się trzymają, 34% głosów, SWIG 82 miejsce, no jeszcze masz okazję przechylić szalę na korzyść któregoś tutaj z wybranych indeksów, które Cię interesują. A jeżeli chodzi o short, również daj znać, czy jesteś zwolennikiem rozgrywania rynków w obu kierunkach. I lecimy teraz z informacjami ważne europejskie. Ważne informacje. Europejski Bank Centralny nie obniżył stóp procentowych. Widzimy, że podtrzymał obietnicę utrzymania bez zmian ekstremalnie niskich stóp procentowych w Eurolandzie. Same stopy pozostały bez zmian na rekordowo niskim poziomie i widzimy, że stopa procentowa podstawowych operacji refinansujących oraz stopy kredytów w Banku Centralnym, jak i depozytów w Banku Centralnym na koniec dnia pozostaną na niezmienionym poziomie odpowiednio 0%, 0,25% oraz minus 0,5%. Czytamy we wrześniowym komunikacie po posiedzeniu Rady Prezesów organu decydującego o stopach procentowych w strefie euro. I lecimy dalej. USA ostrzegają Wielką Brytanię przed łamaniem umowy o Brexicie. Przewodnicząca Izby Reprezentantów USA powiedziała w środę, że żadna potencjalna umowa handlowa między Stanami Zjednoczonymi a Wielką Brytanią nie przejdzie przez amerykański Kongres, jeśli Londyn podważy umowę o wystąpieniu Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. To są ważne informacje, warto je śledzić, co z tego wyniknie. Horała. Na nowej liście z zakazem lotów ma być 31 państw, w tym Francja. Horała wyjaśnił na konferencji prasowej, że w czwartek ma zostać opublikowany projekt rozporządzenia zawierającego nową listę państw z zakazem lotów. Będzie ona obowiązywać między 16 a 29 września. Jak jeszcze się nie wybrałeś na urlop, to warto to śledzić, szczególnie jak gdzieś wybierasz się za granicę. Lecimy dalej. Budżet programu Moja Woda wyczerpany. W planach jest jego przedłużenie. Zobaczmy. Wynoszący 100 milionów złotych budżet programu Moja Woda został w ciągu 2 miesięcy wyczerpany. Tak duże jest zainteresowanie dotacjami do urządzeń do zatrzymywania wody. I lecimy dalej. Banki ostrzegają, będzie trudno o kredyt. Przed nami turbulencje, ostrzega Związek Banków Polskich. W raporcie Polska i Europa nowe rozdanie gospodarcze. Sektor bankowy jest coraz mniej rentowny, a lada moment poważny problem stanowić będą niespłacone zobowiązania klientów. To może skończyć się zakręceniem kurka z kredytami. To jest ważna informacja. Warto przyjrzeć się raz i sektorowi bankowemu, i spółkami, które mogą na tym skorzystać i pomóc bankom. Coś widziałem, że coś z CFSA się rusza, czyli być może ta spółka również może na tym skorzystać. Lecimy dalej. PGG technicznym bankrutem, a związkowcy szukają kozłów ofiarnych. Widzimy, że Polska Grupa Górnicza jest technicznym bankrutem. Po 7 miesiącach tego roku miała już 550 milionów złotych straty. Przychody spółki zmalały o 2,7 miliarda złotych, czyli widzimy, że naprawdę nieciekawie się tam dzieje i lecimy dalej.
Prezes PKO BP, druga fala ekonomiczna może uderzyć w gospodarkę. Rok 2020 zakończymy spadkiem PKB w okolicach 3-4%. Później być może będzie druga fala ekonomiczna związana z problemami innych krajów i ona może uderzyć w gospodarkę, ocenił prezes PKO BP Zbigniew Jagiełło. Dodał, że polskie firmy wykazały się w kryzysie pandemii dużą elastycznością. I lecimy dalej. Widzimy, że rachunków maklerskich przybywa, ale coraz wolniej. W sierpniu napływ inwestorów do domów maklerskich nieco osłabł. Od początku roku liczba rachunków zwiększyła się jednak aż o 90 tysięcy. Jak widzimy, jak poinformował Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych, na koniec lipca liczba rachunków maklerskich wyniosła 1 335 436, tak więc witamy wszystkich nowych inwestorów na pokładzie. I lecimy dalej. Prezes PFR, dynamiczne odbicie w gospodarce w trzecim kwartale. Z powodu szkodnika firmy i konsumenci potrzebują odbudować na nowo zaufanie. Jasne deklaracje rządu o tym, że nie będzie kolejnego lockdownu, mogą wzmocnić to zaufanie, uważa prezes Polskiego Funduszu Rozwoju Paweł Borys. Jego zdaniem w trzecim kwartale nastąpi dynamiczne odbicie w gospodarce. No to trzymamy kciuki. Szkodnik uderzył w rynek pracy. W drugim kwartale utworzono 81,9 tysiąca nowych miejsc pracy, o 48% mniej kwartał do kwartału, podał w czwartek GUS. I lecimy dalej. Prezes Azotów. Niskie ceny gazu to już historia. Ceny gazu ziemnego w Europie wzrosły w ciągu dwóch ostatnich miesięcy o ponad 100% i w opinii prezesa grupy Azoty Wojciecha Wardackiego niskie ceny tego surowca to już historia. I lecimy z ostatnią informacją, no ważną informacją. Zysk PZU w drugim kwartale mocno powyżej oczekiwań. No my to lubimy, jak powyżej oczekiwań, no to dzisiaj na PZU powinna być kosmiczna rakieta. Zobaczymy, czy te oczekiwania zostały spełnione. Zweryfikujemy to. Zysk netto przypisany właścicielom jednostki dominującej grupy PZU w drugim kwartale tego roku spadł do 185 milionów złotych z 734 milionów złotych rok wcześniej, podała spółka w raporcie. Zysk okazał się 216% powyżej oczekiwań rynku, który spodziewał się, że wyniesie on 59 milionów złotych, czyli mamy kosmiczny wzrost powyżej oczekiwań. Lubimy te oczekiwania. Zobaczymy, czy mamy jakieś kosmiczne w związku z tym wystrzały na właśnie PZU. Zaraz to zweryfikujemy. No i zobaczmy, bo aż się dziwiłem ostatnio, dlaczego przy takiej słabym sentymencie wielcy nie shortują naszego rynku, no ale no, nie można było się zdziwić. Poshortują oczywiście, popatrzmy. Marshall shortuje Aliora, wskoczył 8, no Ako tutaj Capital shortuje LPP, pojawił się również 8, czyli to są dwie pozycje, które są shortowane. Jak dziwne, mało jest tego. No zobaczymy, co z tego dalej wyniknie, ale podaję do informacji. Jeżeli chodzi o kolejne informacje, zobaczmy, jak wygląda świat w tym momencie. Już przechodzimy do tego, co się dzieje na wykresach. Widzimy, że ropa, co ciekawego, w zatrzymaniu. Nic ciekawego nam nie pokazuje. 40 dolarów 45 centów za baryłkę w tym momencie. Jeżeli chodzi o DAX-a, DAX dzisiaj po wczorajszej, no bardzo silnym wzroście jest w korekcie, w tym momencie 13 199 punktów. Jeżeli chodzi o S&P 500, również sesja w zatrzymaniu.
Wczoraj wyciągali. Zobaczymy, czy będą w stanie przejść te miejsca, bo to są ważne, istotne miejsca. Jutro piątek, ostatni dzień tygodnia, tym bardziej myślę, że tutaj będą chcieli coś ciekawego pokazać, żeby nastawić rynek już na przyszły tydzień albo na weekend w którymś z określonych kierunków. No ale pytanie, czy czasami jakieś niespodzianki nam nie wykręcą. Warto mieć rękę na pulsie. 3392 punkty. Nasdaq, co tam ciekawego? Również w zatrzymaniu 11 422 punkty, czyli widzimy, że duża niepewność. Dow Jones, zostawiłem go 27 862 punkty i też no teraz w korekcie. Jeżeli chodzi o Russella, Russell również 1526 punktów i niepewności, i srebro, zobaczmy. No powiedz, popatrz, no to są takie range, kurczę, cały czas, nic ciekawego się nie dzieje. 26,7 dolarów za uncję. Złoto, no coś tutaj wystrzeli pozytywnie, 1956 dolarów za uncję, no ale zbliżają się już pod opór, tak więc no zobaczymy, czy dadzą radę. Walutę do złotówki, frank drożeje 4,13, euro również drożeje 4,45, funt no zalicza drastyczny spadek, tak więc cieszę się, że wyszedłem nawet z tej pozycji na plusie 4,82, bo mamy totalnego już tutaj shorta, kto łapał, to gratuluję. Jeżeli chodzi o dolara, no to dolar już tutaj wykonał swój reteścik. Zobaczymy, czy będzie kontynuował swój rajd wzrostowy, czy raczej przerzuci to w konsolidację 3,75 w tym momencie. Jeżeli chodzi o WIG20, no to utrzymujemy się na krawędzi range'u. Zobaczymy, czy jutro również będzie ciekawy dzień na tej sesji. Zobaczmy, jak tam rynek krypto na szybko. Przypominam, że dzisiaj również pojawiło się nagranie dotyczące w szczegółach już rynku krypto. Podsumowaliśmy oczywiście tydzień tradycyjnie. Jak Cię to interesuje, to zapraszam tutaj do tego materiału i na szybko zerknijmy. Indeks strachu 38, czyli strach na rynku jest jeszcze nie bardzo ekstremalny, no ale występuje. Bitcoin utrzymuje się cały czas powyżej 10 tysięcy, a dokładnie 10 441 dolarów za sztukę, 2% dzisiaj do góry, Ethereum pozytywnie 373 dolary i 6% do góry. Widzimy, że również Chainlink 5% do góry, czy Binance Coin 8%. Jemu też poświęciłem trochę czasu na naszym spotkaniu, no bo Binance naprawdę ciśnie do góry. Jeżeli chodzi o topową setkę i czołowe wzrosty, to najmocniej dzisiaj rośnie Alf 139%, ja Cię kręcę, Ampleforth 56, Loopring 30, 25, Golem, Algorand 22. Popatrz, ile tego jest. Czyli czyżby korekta już na rynku krypto się skończyła i rynek wrócił do zakupów, co może również pozytywnie świadczyć. No zobaczymy, zobaczymy. Warto gdzieś na tym rynku również się zahaczyć. BitShares 22% na korekcie, Flexacoin 8 czy 5,39 SushiSwap. Widzimy to, popatrz, nie ma tego dużo, jest tego bardzo mało. Jak jeszcze nie uczestniczysz w tym rynku, to tutaj podlinkowuję Ci giełdy, z których sam korzystam. Rejestracja, jak i prowadzenie rachunków oczywiście jest darmowa i możesz w bardzo szybki sposób rozpocząć swoją przygodę z zapoznaniem się z platformami, która jest banalnie prosta, i rozpocząć przygodę z cyfrowymi walutami. I lecimy z rynkiem polskim. Jak chciałbyś coś dodać i zgłosić do hitów New Connectu, czy też hitów WIG-u, to zapraszam Cię, abyś uczynił to w komentarzu, uzasadnij swoje zgłoszenie. Mamy jednego śmiałka i mamy tak. Gumiś zgłasza nam propozycja do hitów New Connectu e-muzyka. Spółka ma bardzo dobre wyniki, a wzmożony wolumen na ostatniej sesji może świadczyć o mocnym wystrzale po przebiciu historycznych szczytów. Pozdrawiam.
No pamiętajmy odnośnie tych wyników. Niekoniecznie dobre wyniki mogą spełnić oczekiwania i na odwrót, tak więc z tymi wynikami to teraz trzeba ostrożnie. I lecimy. Co tam ciekawego się dzisiaj dzieje? Czy mamy euforię, czy jednak dzisiaj osłabły zapędy po wczorajszej sesji? Milkiland się obudził, 17% do góry na niewielkim obrocie, Boruta 8% do góry, 6% GL Cosmet, Harper 4% i widzimy, że w korekcie dzisiaj PCC Excel 8,5% na minusie, Formas 2% i jeżeli chodzi o obroty, to w dniu dzisiejszym liderem w tym zestawieniu jest PCC Excel 5 milionów 600, 5 milionów, Formas, GL Cosmet 3700, 3 banieczki, Harper, Boruta 2,5 miliona. Jeżeli chodzi o hity WIG-u z tego tygodnia, Toya 26 setnych na plusie, na minusie mamy Vistulę 44 setne i DataWalk w korekcie 5,85 na minusie i jest liderem obrotu Bańka 300. Hity WIG-u z ubiegłego tygodnia, Windexus 2 dziesiątki na plusie, poniżej 2% Mercator i Famur, XTB traci dzisiaj 5% i 12 milionów obrotu, 16 baniek na Mercatorze. Hity New Connectu z ubiegłego tygodnia, Quarticon 3% do góry, Mennica Skarbowa 1,78, Lauren obrywa 7% i IDH 22%. W obrotach liderem jest dzisiaj Lauren Press 620 464 na Mennicy Skarbowej. Jeżeli chodzi o hity New Connectu z tego tygodnia, no to Aquatech dzisiaj procencik do góry, a w e-muzyka zgłoszona dziś 8% na korekcie. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o pogromców, zobaczmy, wczoraj taka piękna zieleń, a dzisiaj co z niej zostało? KR Vitamin 9% do góry, 5% Medcamp, SFPFL trójeczka, 2,98 MPF Grupa, a w korekcie mamy Biomet Lublin 9% w dół, Cormay 6% w dół, 5, DataWalk, Blirt 5, Biomaxima 4,76, liderzy obrotu, no to dzisiaj Biomet Lublin 121 milionów, Mercator 16, 8,5 Medcamp, no tak jak mówiłem wczoraj, no ręka na pulsie, na spokojnie, dajmy im czas, niech pokażą coś ciekawego do końca tygodnia. Zobaczymy też, jak Stany zakończą, jaki będzie sentyment. Pamiętajmy, to jest wrzesień, nie ma się co podniecać jednymi wystrzałami w jeden dzień, to musi nam pokazać jakąś stałą, żebyśmy widzieli, czy to ma sens na jakieś systematyczne wzrosty, czy też nie. Libet 7% do góry, Panowa 5,53 do góry i w korekcie cóż mamy? Lentex 5,57 na minusie, Dekpol 5,261, a liderzy obrotu w dniu dzisiejszym to jest Mirbud 2 miliony 400, Mibańkę 300, Budimex. Jeżeli chodzi o nieruchomości, 5% Lokum, BIG 3% na plusie, w korekcie Elkop 3%, 2% Develia, czyli widzimy, że też słabo, no obroty to już w ogóle nie ma co o czym wspominać. Na dywidendach co tam ciekawego, Bioplanet 12% do góry, Verbicom 8%, a w korekcie mamy Grodno 6,5%, Stal Profit 4,2%, Efekt 3,36%, liderzy obrotu w dniu dzisiejszym to jest Lotos 15 baniek 11, Cyfrowy Polsat. Jeżeli chodzi o gaming, zobaczmy, no troszkę zieleni mamy, zmierzmy się z tym. Art Games 8,5% do góry, Punk Pirate 7,75 do góry, PB Games 7,25, Carbon Studio 5%, One More 4,69 i to są te największe wzrosty, jeżeli chodzi o spółki gamingowe w dniu dzisiejszym. No szału nie ma, gaming cały czas jednak Nie rozpieszcza swoich inwestorów. I zobaczmy z drugiej strony. H-Games obrywa 3,85, korekcie Creepy Jar 3,81, Drageus 3,45, Artifex 3,38, to są te największe korekty. Też jakiejś dynamiki spadkowej nie ma, czyli można powiedzieć, że taka spokojna, normalna sesja w dniu dzisiejszym. CD Projekt liderem obrotów traci dzisiaj 69 setnych, ale generuje kosmiczny obrót 197 milionów, czyli widzimy, że presja podaży, gdy widzimy taki obrót, no jest po prostu olbrzymia, olbrzymia. No i widzimy, że i tak, i tak jest popyt, który to odbiera, bo skoro tylko przy takim obrocie spadają 69, no o czymś to świadczy. TS Games 1,62 na minusie, 6 banieczek, dwie banieczki, prawie 3 PlayWay, 11-bit, Bluebell i Creepy Jar powyżej banieczki, czyli nie mamy tego dużo pod względem obrotów. Sam indeks dzisiaj w korekcie, który rozgrywał short na kontrakcie, no to zarobił 81 setnych na minusie, 32 783 punkty. Jeżeli chodzi o banki, no to tutaj w dniu dzisiejszym, jak widzimy, handlowy jest liderem wzrostów 4,40 na plusie, Unicredit 3,87 czy mBank 2%. Idea Bank 2,65 na minusie, 2% i BNP. Liderzy obrotu to jest PKO BP 44 miliony, 29 milionów na PKO SA i mBank 12 baniek. Sam indeks dzisiaj 79 setnych na plusie, 3825 punktów. OZE. Termo dzisiaj na plusie 9% 86 setnych, Sanex 6,67 na plusie, ELQ 6,43, a w korekcie mamy Brass 7,80, MS System 7,36, Letus 6,70, 6,5 Grodno, to są te największe korekty w dniu dzisiejszym. Grodno dzisiaj liderem obrotów prawie 9,5 baniek, ML System 3,5 miliona, czy Columbus prawie dwie bańki. I lecimy dalej. Jeżeli chodzi o indeksy w dniu dzisiejszym, budownictwo 1% na plusie, MSFIN 86 setnych, 79 WIG banki, a w korekcie zobaczmy, co tam ciekawego. Najmocniej obrywa Energia 2,90, MS Bas 2,20, 2% leki. Z głównych indeksów WIG20 traci 48 setnych, 1764 punkty. Jeżeli chodzi o mWIG 40, 46 setnych na minusie, 3623 punkty. I jeżeli chodzi o mWIG, sWIG 80 na plusie 25 setnych, 14 298 punktów. Jeżeli chodzi o szczegóły, to zobaczmy WIG20. Dzisiaj JSW, no mamy wzrost 5%, 5,5% dokładnie. mBank 2%, 1,41 Alior, to są te największe wzrosty na WIG-u 20. No widać, że jakoś szału dzisiaj nie ma również tutaj. Tauron dzisiaj obrywa 4%, za to PGE 3,58, Orange 2,43 czy Cyfrowy 2,23. Liderzy obrotu to CD Projekt 197 milionów, PZU 57. No i gdzie ta euforia po tych oczekiwaniach? No 1%, no tutaj brakuje i to dużo. JSW 54, PKO BP 44, KGH 42, PKN Orlen 34. Orlen to sobie wrzucimy na wykres na końcu, zobaczymy, co tam w tym Orlenie piszczy po tym zmianie Zaprezentowaniu tego loga. Zobaczymy, co tam ciekawego. Lecimy z mWIG-iem. Mabion dzisiaj rośnie 9,5%, bardzo ładnie handlowy 4,4%, Bogdanka 3,6%, a w korekcie zobaczmy, mamy Biomet Lublin 9,7, 2,97 Intercars czy Famor 2,84. Liderzy obrotu to jest Biomet Lublin 121 milionów, 16 Mercator, TS Games 6 milionów 100. W SWIG 80, czyli indeks małych spółek, zobaczmy, co ciekawego. Popatrzmy sobie. I tak, Vigo System 6,36 na plusie, Selvita 6%, OAT 4,61 czy Stal Produkt 4,53. Popatrzmy, przewijam, pamiętaj na spokojnie sobie zatrzymaj, zerknij na to zestawienie, być może coś Cię zainteresuje i dostrzeżesz jakąś swoją perełkę. MS System 7,36 na minusie, 6,32 Cormay, DataWalk 5,85, Ovostar 5,76. Liderzy obrotu w dniu dzisiejszym to jest XTB, traci dzisiaj 5%, 12 milionów przebite na obrocie, ATM Grupa 5900, 3500, ML System czy Cormay 2900. Jeżeli chodzi o New Connect, indeks dla wszystkich wilków z GPW, zobaczmy, co tutaj się ciekawego dzieje. Coral kolejna pompka cały czas tutaj trwa, czyli wiemy, że tam będzie to odwrotne wejście na GPW. 74% po TKO zblokowane do weryfikacji, za to mamy niewielki obrót, ale tutaj Oksygen 31% potwierdzona na większym obrocie. Co tu mamy dalej? Hurtimex 25%, Investco 19%. No jest tych parę dwucyfrowych wzrostów. Co tu jeszcze mamy? Cannabis 19 po TKO do weryfikacji, BBC 18, czy na przykład, co tu jeszcze nam się rzuci w oczy ciekawego? Popatrzmy. Dwie bańki, Boruta 8,45, o CFSA wspomniane wcześniej 33 tysiące, 8% do góry, 109 tysięcy, Art Games 8,5%, co tu jeszcze mamy? 8 banieczek, Medcamp 5,93, coś jeszcze mamy? One More 4,69, 772 tysiące. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o spadki, bo pamiętajmy, że New Connect to są olbrzymie, olbrzymie ryzyko i trzeba o tym wiedzieć, jeżeli rozgrywasz ten rynek, uwzględnij to w swojej strategii i popatrzmy. IDH 22% po TKO do weryfikacji, AK Artus 18% w dół, 49 tysięcy i 15% w dół Apollo. Patrzmy jeszcze EcoBox 9% w dół i na sporym obrocie, również spory obrót Genix One 8,5%. Tutaj również Brass, Lauren Press również po 7% w dół na większym obrocie. Letus również większy obrót, czy na przykład Columbus, dwie bańki 5% w dół, no o czymś to świadczy. Lecimy z tymi rekordzistami, jeżeli chodzi o obrót. Popatrzmy, co oni tutaj ciekawego nam chcą dzisiaj powiedzieć tym obrotem. Medcamp 8%, bardzo 8 milionów obrotu, 3, 5 milionów przebite Formas, Innogen 3 banieczki, 2,5 Boruta, powyżej bańki Columbus, Bluebird, Creepy Jar, Boom, Biomaxima, Brand 24. Jeżeli chodzi o WIG, czyli indeks szerokiego rynku, zerknijmy na rekordzistów. Ja już w tle tradycyjnie odpalam statystyki, abyśmy wiedzieli, co tam ciekawego na tym rynku się wydarzyło w dniu dzisiejszym. Jeżeli chodzi o RG, to widzimy 18% do góry, bardzo piękny wzrost. Brasto również bardzo ładnie, 11%, Invista 10, 9,5 Mabion, Jolo 9,32 czy Carvitamin 9,3. Dzisiaj transakcji zawarto 109 397 sztuk, a obroty w dniu dzisiejszym wynosiły 885 691 689 zł. I tak to wygląda. Zerknijmy sobie niżej, czy coś tam się rzuca pod względem obrotów. No dzisiaj ewidentnie nie ma takich rajdów jak w dniu wczorajszym, czyli na spokojnie dzisiaj rynek został rozegrany. Pytanie, jak zostanie rozegrany w dniu jutrzejszym, bo to będzie istotny w moim odczuciu dzień, jeżeli chodzi o sentyment na przyszły tydzień. Pamiętajmy, wrzesień cały czas trwa. GL Cosmet 6,42, większy obrót się rzuca w oczy, JSW również większy obrót, chociaż do rekordów, no to tych ostatnich wystrzałów dużo brakuje i do tych wszystkich, którzy się też pakowali tam po nie wiem, ile tam doszło 26, 25 zł, no to też sporo brakuje. Harper 4,84 na plusie, większy obrót. I zerknijmy z drugiej strony, co jest dzisiaj mocno w korekcie na WIG-u. Popatrzmy, jak to wygląda. I w tym momencie Biomet Lublin liderem spadków 9,71, KSG Agro 8,89, PCC Exol 8,5, ML System 7,36, Arway 7,34. No widzimy, tak to wygląda. Zerknijmy na obroty XTB, no tutaj też słabo to wygląda. Co tu mamy? 1,5% INC, też na minusie. Potem mamy Tauron 3,99 na minusie, czy na przykład PGE również na większym obrocie w korekcie. I też obrotu jeszcze zerknijmy, jak tam się Biomet uplasował z tym swoim obrotem. No numer 2. Numer 2 pod względem obrotów. Zaraz CD Projekt nad nimi widzimy, że deklasuje z bardzo dużą siłą pozostałe spółki z WIG-u 20. I zobaczmy, co to tam ciekawego się dzieje na spółkach dywidendowych. I na szybko informacje i zerkniemy jeszcze na CD, nie CD Projekt, tylko PKN Orlen. Zobaczmy, na jak inwestować koncie zapraszam, tam był bezpośredni odnośnik i na zakładce dywidenda zobaczmy, co czeka w kolejce, aby podzielić się ze swoimi akcjonariuszami właśnie zyskiem. Zobaczmy, Lotos jeszcze czeka, potem mamy Autogaz, Biogenet, Marvipol, MSM, PG Soft to są spółki, które jeszcze masz okazję tutaj coś ciekawego zdziałać, aby się załapać na dywidendy, jeżeli oczywiście rozgrywasz i budujesz portfel dywidendowy. I zobaczmy na zakładce info, podwieszam Ci informacje, które napłyną na rynek. Popatrzmy, czwartek za nami, zobaczmy, co tam na piątku ciekawego. Widzimy, że Efekt, dzień ustalenia praw, Wodkan, dzień ustalenia praw, Carlson, pierwszy dzień bez notowań, Lotos również pierwszy dzień bez notowań. Mamy raporty i firma Novita, Optim, potem mamy raporty również z innych spółek, między innymi, o widzicie, Getin Nobel będzie miał tutaj raporcik i wypłata dywidend, o jutro żniwa dywidendowe, widzimy odlewnie, Seko, Voxel, OX, no to ładnie, jutro będzie czym się pochwalić. I zerknijmy sobie, powiedziałem, o popatrzmy, JSW jak pięknie wystrzelili. PKN miał być, PKN, zobaczmy sobie, co tam na Orlenie ciekawego słychać. 49, popatrzmy sobie to, co to mamy, dniówka nas nie interesuje, interesuje nas dłuższy termin, tydzień nas interesuje.
No, to tak jak mówiłem o Lotosie chyba w ubiegłym tygodniu, no nadal wygląda to po prostu słabo i oni wyglądają z tej perspektywy, jak na to patrzymy, zresztą zaraz przełączymy to na miesiąc, ale wyglądają tak, jakby wręcz no, chcieli testować ten poprzedni dołek. No wygląda to słabo. Dopóki oni tutaj, żeby wykonać coś pozytywnego, to popatrzmy, oni muszą wykonać pierw ruch powrotny. To jest pierwsza rzecz, którą pierw trzeba zrobić. Powrót, odpadnięcie i jazda. Dopiero jak jazdą przebiją rakietą ten poziom, który teraz pokazuję, to może coś pozytywnego na PKN Orlen zobaczymy. Na razie wygląda to słabo. Jeszcze zerknijmy sobie na miesiąc, aby to potwierdzić. Wygląda to jeszcze gorzej. Tak więc no, czekamy na to, aż w końcu to zacznie wyhamowywać i odbijać w pozytywnym kierunku. Pamiętajmy, w pierwszym kolejności zawsze ruch powrotny w grze. To, że coś wystrzeli albo zacznie wracać, to jeszcze nie ma się czym podniecać, bo to czasami może być zmyłka, która tylko służy temu, żeby cię wciągnąć, a potem i tak oddasz na stop lossie tą pozycję, jeżeli nie będzie pozytywnego sentymentu na rynku, jeżeli wolumenem nie będzie to wygrzewane na odpowiednim poziomie. Pamiętajmy o tym, że te zakupy muszą być potwierdzone siłą, która jest w stanie wypchnąć to potem po reteście i przełamywać kolejne ważne, istotne strefy, bo to nam da paliwo do tego, żeby Orlen ma naprawdę przepiękną szansę, on musi przebić przede wszystkim ten poziom. Jak oni wybiją ten poziom, to naprawdę mamy bardzo fajną, ciekawe miejsce do zajęcia i pewnie będziemy to rozgrywać, no ale to jeszcze daleka droga do tego, żeby można było o Orlenie powiedzieć coś pozytywnego więcej. Zobaczymy, zobaczymy, no trzeba mieć tutaj rękę na pulsie. Może jutro sobie wrzucimy PZU, bo skoro dzisiaj była takie piękne przyjęcie, spełnienie oczekiwań, to zobaczymy, jak to na wykresie jutro na PZU odpali, bo dzisiaj to coś słabo na tym PZU było. I to wszystko. Daj znać w komentarzu, jak tam dzisiejsza sesja Ci upłynęła, czy coś ciekawego znów udało Ci się zakupić do swojego portfela, a może coś keszowałeś, tak więc pochwal się swoim dzisiejszym podejściem. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki. Hej!